Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imienia Stefana Żeromskiego jako jedna z niewielu szkół w Częstochowie realizuje program Leonardo da Vinci Uczenie się przez całe życie. Od 2005 roku wzięło w nim udział 20 grup.
W programie Leonardo da Vinci w Żeromskim uczestniczyli m.in. Dagmara Dębska i Sebastian Knysak. Przez miesiąc odbywali praktyki we włoskim mieście Rimini. Dzięki udziałowi w programie zdobyli nie tylko certyfikat, ale przede wszystkim doświadczenie.
Pracowałem cały czas na restauracji. Robiłem takie podstawowe rzeczy, w sumie takie jak w Polsce. Czyli sprzątałem po gościach, tam starałem się zrozumieć, co do mnie mówią i jakoś im pomóc odnaleźć, czy tam miód, czy inne rzeczy.
Jak sobie dawałeś radę?
No, z językiem było dość ciężko na początku, ale później już było w trakcie kursów, kiedy nauczyłem się słówek i wyrażeń, było łatwiej zrozumieć gości, o co im w ogóle chodzi, ponieważ nikt tam nie umiał angielskiego.
A co tobie dały praktyki?
Ja przede wszystkim nauczyłam się języka, poznałam tam wielu ludzi, którzy pomogli mi nauczyć się tego wszystkiego, co powinnam tam robić. I przede wszystkim poznałam inną kulturę. A ja pracowałam w hotelu Bengasi i byłam tam pokojówką. Musiałam zmieniać pościel, sprzątać pokoje, na przykład uzupełniać różne rzeczy, które potrzebne są gościom do higieny.
Leonardo da Vinci to jeden z trzech programów edukacyjnych Unii Europejskiej, który ma przyczynić się do poprawy jakości kształcenia. Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imienia Stefana Żeromskiego jako jedna z niewielu szkół w Częstochowie bierze w nim udział.
Od kilku lat realizujemy ten program, program Uczenie się przez całe życie. Osiągnęliśmy z tego programu unijnego kwotę 1 295 000. Objętych zostało ponad 200 uczniów tym programem. Program polega na organizacji praktyk poza granicami kraju. Młodzież nasza przebywała na terytorium Niemiec, a obecnie przebywa we Włoszech w Rimini. Mamy wspaniałą panią profesor Ulę Martykę, która przygotowuje ten program wspólnie z zespołem i tak się szczęśliwie składa, że każdy program otrzymuje akceptację Warszawy. Uczą się tam również języka i przede wszystkim praktyki, bo tam mają kontakt bezpośrednio z tym zawodem, który w perspektywie będą wykonywać.
Jak podkreślają opiekunowie programu, udział w Leonardo da Vinci to nie tylko nagroda dla najlepszych, to także forma motywacji dla wszystkich uczniów w ciągu całego roku.
Wzięcie udziału w projekcie Leonardo da Vinci jest uzależnione od wyniku testu z języka angielskiego, które pisze każdy uczeń aplikujący do tego projektu, oraz podsumowana jest zawsze ocena, średnia ocen z przedmiotów zawodowych. Młodzież wcześniej wie o możliwości wzięcia udziału w rekrutacji do projektu i nie będę ukrywać, że wzrasta motywacja uczniów do nauki, do podwyższenia swoich osiągnięć właśnie w zakresie nauki języka angielskiego i przedmiotów zawodowych.
Dotychczas w programie wzięło udział 20 grup.